Jesteśmy właśnie już w Kik. No, zaraz będziemy w Kik, widzowie. E, pierwszą część, jak byliśmy w D M-ie, macie u mnie. I drugą część u Mai. Lecimy. Jesteśmy właśnie w środku. Okej. Tu widzowie bardzo się dużo zmieniło, bardzo dużo rzeczy się zmieniło. I dobra. Tu mamy takie coś. To widzowie jest w Polsce. To w Polsce jest ten, ten pistolet.
To to nie jest w Polsce.
Ale to jest w Polsce. Widzowie. Takie mamy. I to jest dla mnie najlepsze w tym sklepie. W tym w Kik to jest m- dla mnie najlepsze, widzowie. To jest dla mnie najlepsze.
Po co ci to?
Bo fajne jest. Ale patrzcie, już jest wyprawa szkolna w Kik. Wszystko jest. Już nawet plecaki są, kredki, kleje, wszystko. A kiedyś tu były pistolety, wszystko tu było, naprawdę. Ale to, widzowie, patrzcie, to złotych, widzowie, widzowie, złotych to kosztuje czterdzieści złotych.
Nie wiem, gdzie są te rzeczy wszystkie.
A euro, widzowie, dziewięć euro to kosztuje, a w Polsce kosztuje to czterdzieści złotych.
Tutaj.
Więc no, dobra.
Dobra, chyba wezmę to.
I no, baterie. <laughs> Ale grube. Widzowie, dobra.
Ale
Tu też są fajne rzeczy, tu są już balony.
kupię. Kupuję to.
Ale mówię wam, tak dużo się w Kik zmieniło, nie Maja?
No właśnie, bardzo dużo.
Kiedyś tu były pistolety, miśki i tak dalej.
No, no. No i dla psów też.
No.
No i idę chwilę po ten, po...
A teraz wyprawa szkolna.
No naprawdę. To jest.
O, jabłka, widzowie. Widzowie, mamy jabłka do kupienia. Widzowie, tu są jabłka do kupienia. Jabłka. Są też takie, tak. Co jest?
No, ten.
Co masz? Pokaż do kamery.
To.
O, to ma Maja.
No, bo jak będzie gorąco, to będę mogła to dać do lodówki i potem już nie będzie trzeba.
Aha, okej.
Dobra, ja mam chwilę, chwilę się wyłączę i zaraz będę jak pokazywałam.
Ej, widzowie, patrzcie. No i y, widzimy się zaraz. Ej, widzowie! Patrzcie na to. Ha! Noże. Widzowie, poczekajcie, tylko wyciągnę. Jeden.
A, ha, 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 ha. Mam nóż. Dobra, wkładamy, bo nie jestem czubkiem.
Bo chyba nie wolno pokazywać noży.
Tak.
Wiesz?
Bo wiem.
Chyba wezmę tą miskę na slime.
Maja wzięła tą, taką miskę.
No i dwa.
Ona kosztuje, widzowie, w Polsce kosztuje to dziesięć złotych, a, w, a u nas dwa euro, widzowie. Tu są też plastelinę, widzowie. No, Maja, mogę plastelinę?
Nie.
Kosztuje to trzy euro dziewiętnaście. Tego nie widać w kamerze, bo to jest zasłone. I ma...
Ale chyba możemy...
Ej, ale fajne świeczki ty. To nie wiem, czy to świeczki, ale to chyba nie są świeczki. Ej, Mikołaj. Ja, ale fajne. Tutaj już jest wyprawka szkolna, widzowie.
Chyba możemy iść.
Poczekaj, ja tylko pokażę całą wyprawkę szkolną. Uważaj, Maja. Wyprawka szkolna. Okej, możemy chyba iść.
Czekaj. No dobra, to chyba.
Dobra, no to idziemy. Ej, widzowie, pamiętacie koń Rafał? Koń Rafał, koń Rafał.
To nie jest koniec.
A. Ale jest koniem. Chodź. Idziemy, widzowie, do kasy, bo tu już nic nie ma.
To wszystko.
Szkoda, że już jest wyprawka szkolna. Jakby nie było jej, no to by było lepiej.
Za, za jeden tygodni już jest szkoła.
Hmm.
Tak.
No widzowie, niestety, już jest szkoła zaraz. Widzowie, dziękuję za oglądanie. Widzimy się potem, jak będziemy już w domu. I nagrywam kolejny odcinek. Nara!